Ahoj moi drodzy, dzisiaj trochę o Afryce. Afryka zawsze była dla mnie czymś takim niesamowicie fascynującym. Ona mi się kojarzyła po prostu z nieskończoną liczbą przygód. No i gdzieś tam od, można powiedzieć, najmłodszych lat modliłam się o Afrykę i modliłam się też o taką misjonarkę i jej dwie córeczki, które tam w Afryce były. Nawet napisałam do nich list, one mi odpisały. No i Afryka zawsze była dla mnie właśnie ważna, fascynująca. Też jak byłam nastolatką, to czytałam dużo książek o Afryce, właśnie o misjonarzach, którzy tam są i nawet tam była tam taka, no opis różnych chorób i tak dalej. No i ja te choroby, można powiedzieć, poznawałam i trochę się w nie tak wczuwałam. Była tam taka jedna choroba spowodowana przez takie pasożyty i to było zwapnienie pęcherza. I to polegało na tym, że pęcherz się stawał taki twardy, że się nie dało wysiusiać. I ja po prostu, ja jakoś tak mocno się tym <laughs> przejęłam i w to weszłam, że potem naprawdę sama się czułam, jakbym miała zwapnienie pęcherza, bo chodziłam do toalety i no nie mogłam się wysikać. Nie. Potem to przeszło, bo to takie psychosomatyczne, no ale jakoś tak się mocno w to wczułam. No w każdym razie Afryka była dla mnie taka właśnie, że chciałam ją poznawać, chciałam zgłębiać, jak ona tam, czym się charakteryzuje, jak to w Afryce jest. No i też jak były matury ustne, no to ja wybrałam sobie temat właśnie Afryka i tak to nazwałam Afryka z marzeń i ze snów i różne lektury, które były na temat Afryki, tam omawiałam. No w każdym razie było to naprawdę takie przyjemne dla mnie. No i tak sobie gdzieś marzyłam o tym, że fajnie by było pojechać na misję do Afryki, bo tak jak moi przyjaciele właśnie na studiach już brali urlopy dziekańskie, jeździli w różne miejsca świata, właśnie i do Afryki, i do Indii, i gdzieś tam w inne miejsca. No ja też tak sobie myślałam, o Panie Boże, jak było fajnie jechać do Afryki i tak gdzieś tam to było w tych moich modlitwach. No ale do Afryki nie pojechałam, jak się tak modliłam, to Pan Bóg mi powiedział, nie, Ania, to najpierw mi powiedział nie, że do Afryki nie, potem mi powiedział, że mam pojechać do Niemiec, więc do tych Niemiec pojechałam na moment, potem znowu się tak modliłam, że chciałabym jechać do Afryki, to mi Pan Bóg powiedział nie, masz to kończyć studia o czasie i wracać do Broczyny i tam do ośrodka, tam jest miejsce twojej służby jako misjonarza i tu w ośrodku masz być.
W sensie w ośrodku dla osób uzależnionych, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą. No i tak gdzieś tam Afryka zostawała z tyłu głowy, że może kiedyś przyjdzie taki czas, że do tej Afryki pojadę. Aż obejrzałam film Kaznodzieja z karabinem. I tam w tym filmie, wiecie co, jest pokazane, jak ten człowiek, wierzący człowiek, pojechał tam, bo naprawdę miał takie serce do tych dzieci i chciał je ratować. A to była taka sytuacja, że można powiedzieć, taka armia wewnętrzna, ona paliła wioski, niszczyła gdzieś tam mienie i tak dalej, a porywała dzieci i te dzieci albo były sprzedawane jako niewolnicy, albo wykorzystywane seksualnie, albo taką siłą były wdrażane w jednostki tej armii. Tylko że to był taki trening, no naprawdę taki brutalny, typu właśnie, że chłopcu kazano zabić jego matkę, nie? I to po prostu ostry hardcore. No i ten kaznodzieja z karabinem, no w którymś momencie, żeby odbijać te dzieci, żeby im pomóc i żeby je obronić, bo ci źli też przychodzili i napadali na ten obóz, który on tam stworzył dla nich, żeby były bezpieczne, no po prostu wziął karabin i zaczął bronić tych dzieci, nie? No i po obejrzeniu tego filmu Pan Bóg mi mówi: i co, Ania, już wiesz, że ty się nie nadajesz do Afryki. No i to była trochę taka konfrontacja. I ja wiem, że ja się nie nadaję, bo ja nie byłabym w stanie wziąć karabinu i bronić tych dzieci w taki sposób, w jaki on to robił. Nie byłabym w stanie. No, myślę, że nie byłabym w stanie właśnie być takim twardym obrońcą. I o Afrykę się będę modlić dalej. Będę błogosławić misjonarzy tam dalej. Natomiast ja wiem, że ja się do karabinu nie nadaję. I dziękuję Panu Bogu za to, że mogę mieć służbę taką, jaką mam. No i dlatego nie Afryka. Pa, pa.